Dzień dobry Państwu, zapraszam na lokalny serwis informacyjny. Za chwilę przekażemy Państwu najświeższe wiadomości z Zabrza. Powiemy o tym, co dzieje się w naszej okolicy, jakie wydarzenia warto wpisać w kalendarz, a także jakie decyzje wpłyną na życie mieszkańców. Nie zabraknie tematów, które są blisko każdego z nas. Zapraszamy.
Przedszkole z oddziałami integracyjnymi nr 24 w Zabrzu hucznie świętowało swoje 50-lecie.
Dzisiaj świętujemy urodziny przedszkola numer 24, 50., a 10 lat przebywamy w nowym obiekcie. Natomiast musimy wspomnieć, że w tym miejscu wcześniej było przedszkole numer 32, mały domek, który w 2015 roku przeistoczył się w przepiękne przedszkole. Uroczystości, jakie prowadzimy dzisiaj, zapoczątkował pierwszy piątek zeszłego tygodnia. Tam odwiedził nas rycerz. Każdego dnia była jakaś niespodzianka dla dzieci, była autorka książki, były zabawy, a dzisiaj urodziny przedszkola. Są występy przygotowane przez rodziców, ale też są różne aktywności dla dzieci. Oprócz tego, że był tort, było 100 lat, dzieci bawią się, dzieci malują buzie, dzieci mają tor przeszkód, dzieci skaczą na zamku dmuchanym.
Jak wspominasz przedszkole?
To był bardzo fajny czas. Żałuję, że nie można pokazać tam żółtej sali. Przychodzą wspomnienia. Jest taka miła atmosfera w cudzysłowie.
Przedszkole 24 to na pewno piękny, nowoczesny budynek, fantastyczna baza, ale nie tylko. To przede wszystkim świetni nauczyciele, wszyscy pracownicy oddani swojej pracy, cudowne dzieci, no i oczywiście współpracujący, wspomagający nas i wspierający rodzice.
Zaprosiliśmy nie tylko obecnych pracowników, ale byłych pracowników. Przyjęło to zaproszenie bardzo dużo gości. Widzę, że dla nich to jest bardzo wzruszający dzień, bo mają co wspominać. Posiadamy kroniki z 1945 roku, czyli przedszkola wcześniejszego, z takimi ciekawymi wpisami i myślę, że to jest duże wydarzenie, duże emocjonalne wydarzenie dla byłych pracowników.
50-lecie przedszkola jest to czas, kiedy można spokojnie pamięcią cofnąć się do lat wcześniejszych, przypomnieć sobie, jak to było, poznać historię tego przedszkola, ale przede wszystkim jest to też czas, kiedy można podziękować za pracę, którą się wkłada w wychowanie tych najmłodszych. No, etap przedszkolny to jest ten etap, który jest pierwszym i podstawowym etapem w wychowaniu, dlatego on jest tak najważniejszy. I z tej okazji przede wszystkim też chciałem podziękować wszystkim pracownikom, tym pedagogicznym, niepedagogicznym, którzy wykonują tak ciężką pracę, kształcą, uczą przede wszystkim tych najmłodszych.
Po ciężkiej chorobie zmarł Grzegorz Chmielewski, wiceprezes Polskiej Izby Turystyki, prezes Oddziału Śląskiego Polskiej Izby Turystyki, na co dzień także pracownik Wydziału Kultury, Sportu i Turystyki Urzędu Miejskiego w Zabrzu. Pełnił również funkcję wiceprezesa Zarządu Śląskiej Organizacji Turystycznej, której był współzałożycielem. Grzegorz Chmielewski był znakomitym specjalistą, jeśli chodzi o turystykę i wkład w jej rozwój oraz promocję. Niezwykle oddany turystyce industrialnej, tę zabrzańską cenił sobie szczególnie i konsekwentnie propagował. Jego ukochanym i wielokrotnie odwiedzanym miejscem była kopalnia Guido. Prywatnie wielbiciel rejsów i koneser dobrego jedzenia. Zasiadał w jury festiwalu Śląskie Smaki. Pasją i entuzjazmem zarażał współpracowników. Choć walczył z chorobą, zawsze uśmiechnięty, życzliwy i pełen empatii, miał wyjątkowy dar gromadzenia wokół siebie ludzi. Z optymizmem podchodził do życiowych wyzwań. Ostatnim okazała się walka z ciężką chorobą, którą Grzegorz Chmielewski przegrał wczoraj, pozostawiając po sobie pustkę nie do wypełnienia. Od 29 do 31 maja w kinie Roma odbywać się będzie Festiwal Filmów Wartościowych. Ma promować wartości chrześcijańskie i lokalne dziedzictwo. 3 dni potrwa pierwszy Festiwal Filmów Wartościowych, który rozpocznie się w czwartek 29 maja w kinie Roma.
Mamy rok nadziei, rok jubileuszowy i wypadałoby, żeby coś się działo, jakieś realne owoce zostały z tego roku w naszym otoczeniu. A po drugie, w naszym regionie nie ma podobnych festiwali o tej samej tematyce.
W programie festiwalu ciekawe filmy, w tym również te nawiązujące do historii.
Tragedia górnośląska, motyw przewodni tego roku naszego regionu, również i festiwalu. Pierwszy dzień pod egidą Związku Górnośląskiego, film o tragedii górnośląskiej, drugi dzień i to jest praktycznie cały dzień poświęcony śląskiej tematyce. We współpracy z Panteonem Górnośląskim odbędzie się konferencja i prelekcja na temat tragedii, ludzi Panteonu, sytuacji mieszkańców naszego regionu w czasie powstań śląskich, a także i zwieńczeniem będzie film Kazimierza Kutza Sól Ziemi Czarnej. Oczywiście to będzie przeplatane troszeczkę muzyczką, troszeczkę pokazem śląskich strojów, a także i niespodziankami. I sobota. Sobota, która jest typowo już fabularna, Rozpoczynamy od takich filmów mówiących o tym, że dzieje się krzywda dzieciom, że dzieje się krzywda młodzieży poprzez internet. Następnie film Opiekun i przyjedzie do nas reżyser tegoż filmu. Będzie mógł zdradzić różne tajemnice i nie tylko niuanse. Następnie już później całe popołudnie będzie poświęcone lokalnej twórczyni, pani Zofia Kossak, wielka postać dla województwa śląskiego, a troszeczkę zapomniana. Będzie cały panel dyskusyjny, będzie film o niej. To tak, jeżeli chodzi o te główne wydarzenia. Podczas tych 3 dni odbędzie się wystawa. Przez 3 dni będzie wystawa o pani Zofii Kossak, będzie o tragedii górnośląskiej, będą wystawcy, czyli różnego typu książki, filmy, gdzie można troszeczkę pogłębić swoją wiedzę na ten temat, ale nie tylko o tragedii, nie tylko o Śląsku, ale także o tych filmach, które zostaną zaprezentowane.
W wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny serwis informacyjny. Do zobaczenia.